You know you like it, but it drives you insane.
Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam was w kolejnym odcinku z dynamicznej gry M M O R P G Margonem, w którym mogę sześcioma profesjami i Nadrielem. Dzisiaj jest ze mną człowiek krzak, człowiek, e, który, do którego bez sekatora nie podchodzimy.
He, he, he.
Czekaj, kurwa, jeszcze nie skończyłem. E, do, to jest człowiek, który oszukał przeznaczenie, zawiązał lewego buta prawie myśl sznurówkami. Jest dzisiaj ze mną Nadier, e, Nadriel Diabło Włodarczyk.
Cóż za dyplomatyczne przywitanie i energetyczne albo elektryczne, nie wiem. Cześć, witam graczy. Ja jestem z Konina, a Michał B.
E, Konin, e, tak, e, Bartosz, Bartosz G jest z Konina.
Konin to jest wielkie, potężne miasto, które leży w Wielkopolsce.
Tak, wydobywa się tam węgiel brunatny, dlatego, dlatego Nadriel się nie myje.
Węgiel brunatny. Tu się robi aluminium.
Co kurwa? Jakie aluminium?
No, aluminium Konin, nie?
A.
<laughs>
To tam u was się nie da nic pomalować. <laughs>
A, dobra.
E, I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku, tutaj, na postaci Espenigla, Esperados, y, nie Desperados, bo nie próbujemy piw, jeszcze nam nie zapłacili.
A, nie, sorry.
Y, jak, kto wie, pamiętajcie, e, e-mail jest podany w opisie w sprawie biznesu.
Ale kto wie, kto wie, może. Warto wierzyć.
E, jeśli bardzo...
To mój też od razu, jak coś.
Nie, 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 co, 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 proszę cię.
Ech, halo.
Ziomeczku, czy ty dostajesz oferty?
Podziel się. Ej, jak coś, proszę państwa, ja mam więcej słów. Zapraszam do mnie na kanał, ja tam chętnie wypromuję Desperadosa.
Tak. E, ogólnie, bo ostatnio do Nadriela się zgłosiła firma z chęcią współpracy, bo stwierdzili, że oni mają żarówki osram, to i on mógłby ich osrać, więc e, no zgraliby się, nie?
Za, za odpowiednią sumką.
Bo to, to ciągnie jak, jak fiut w dziurkę, nie?
E? Mhm.
E, znaczy Nadriel nie wie, co to jest, bo Nadriel to...
Nie używa.
No mówiliśmy no już w poprzednim u, u, u Nadriana odcinku, że jak jego dziewczyna otwiera prezerwatywy i, i, i mówi, dlaczego są w opakowaniu, a Nadriel mówi, bo są nowe.
Niepotrzebne.
I
<laughs> Tak było.
<laughs> tak było. Kurwa, ile osób tu stoi na tym. Chciałem, myślałem, że pójdę sobie na Razuglaga i go tu nie będzie, a tutaj...
Co ty gadasz? Ta? Spoko.
A tu chuj osób jest. Dobra, to za chwilę będziemy mieli miłośnika.
O, ja się, no faktycznie nigdy nikogo nie ma na Razuglagu. To ciężko było się spodziewać, masz rację.
No ale kurwa jest godzina dziewięć. W ogóle dzięki tobie dzisiaj spałem tylko czterdzieści minut.
Tak. E, dzięki mnie, bo sam chciałeś.
No bo kurwa...
Ja wam powiem, jak to było. Ja sobie siedzę, a nagle dzyn, dzyn, telefon do mnie mówi.
Opowiedz. Co to jest dzyn-dzyn? A mówi do ciebie telefon?
Taki dzwonek, no i odblokowuję.
Słyszysz dziwne głosy w nocy?
Patrzę, patrzę, nagle mi szybka pękła i patrzę, a tam wyświetliło się profilowe Espace'a i nagle wszystko stało się jasne. Wchodzę w to i patrzę, a tam, e ty, Co? Chodź, film nagramy. A ja, że dobra, że za...
Nie, tak nie było. Ja wam przeczytam. O, słuchajcie, odpalam telefon.
Nie odpalaj, bo wszystkim monitory pękną, no przez.
Słyszycie? Odpalam telefon, wchodzę w wiadomości, yy, wiadomości z Bartkiem i jak się zaczęła rozmowa?
Aha.
Uwaga, czytam. E, godzina, nie chcę podawać, ale była to godzina szesnasta czterdzieści pięć.
To jest tajne. Dokładnie. A teraz...
Wtedy otrzymałem wiadomość od Bartosza. Drogi Michale, potrzebuję twojej rady, serca i ocieplenia. Eee, Krzewiku, potrzebuję, byś wypromował mnie na margonemskim YouTubie.
Mhm.
Odpisałem, dobrze, najdroższy przyjacielu, pomogę ci radą, uczynkiem i pomocą społeczną. On odpisał, dobrze, więc umówmy się na T S-ie o godzinie dziewiętnastej zero cztery. Ja mówię, dobrze, niech tak będzie.
Głupi krzak.
I później napisał mi K C, a ja odpisałem, dobrze, szanuję twoją decyzję, przywoływaczu. Więc, y, no niestety prawdy nie oszukasz. E, wiem, chciałeś y, zamanipulować ludźmi, którzy oglądają nasze materiały, lecz niestety nie udało się, ale to wszystko dlatego, że no Bartkowi możemy wybaczyć, on ciężko wydobywa tam ten węgiel z kopalni wujek, ciocia i jego starzy, więc
No niestety, znowu. No dokładnie. Ale to nie ma co się śmiać, bo to też to jest prawda.
to, to, to są ciężkie rzeczy. On haruje szesnaście godzin dziennie.
No tak. Ja skrobię węgiel, kurde.
On skrobie rzepkę. On skrobie węgiel dzień w dzień za psie pieniądze. Serio, płacą mu w, kar w karmie dla psów.
Za, no dokładnie.
I to nie jakieś Pedigree czy Whiskas, a nie, Whiskas nie jest dla psów.
Ja, ja nagrywając jeden filmik na YouTubie więcej dostaję. Dwa dolary.
On, jemu płacą tam, rozumiecie? Za szesnaście godzin dziennie płacą mu trzy pensylwańskie monety karibskie.
<laughs> Monety. Jak, jak wybrnął.
I dzięki tym monetom on może zafundować wam odcinek.
Mogę sobie pożyczyć wózek z polo. Mogę włożyć i odjechać.
Wózek. <laughs> Tak, bo Nadriel jeździ na wózku z Polo na wstecznym. W ogóle nawet nie wiedziałem, że jest taki sklep jak Polo, no ale nieźle. Ja tam tylko stałem Polo w pierdolo, nie?
Ewentualnie Biedronka. Też, też.
Biedronka Airline? Czy nie Airline?
Mhm. Airline.
Airline?
Airline.
Dobra, to to... to. <laughs> O ty kapiszonie.
O nie.
O nie, ta zniewaga krwi wymaga.
O nie.
Tak w ogóle to pójdę sobie...
O nie. Wiesz, wiesz co ci teraz powiem?
Nie, nie mów mi tego, proszę, nie rób tego.
Okej.
Dobrze, dziękuję, że uszanowałeś moją decyzję, przywoływaczu.
Już ci teraz ci wybaczę.
Bardzo szanuję to, że jesteś tutaj ze mną, ponieważ widzowie domagali się, byśmy nagrali razem odcinek, a za to, że ja jestem znanym, szanowanym, lubianym, jebać Mordor.
No. Szanowanym, poczekaj, wchodzę pod twój ostatni odcinek.
E, no, jebać Mordor. <laughs> e, więc zachęcam oczywiście nie wszystkich, bo zaraz będzie halo, halo, jak gram na Mordorze, przecież ja jestem prawilny, sikam tylko we wtorek, ale ja mówię nie, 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 nie.
<laughs>
Prawilny. Prawilną osobą jest ta osoba, która kurwa nie szerzy nienawiści, nie pluje jadem, osoczą oraz dystrybucją masturbacją. Plułeś kiedyś masturbacją?
Mm, chyba mi się nie zdarzyło.
Yy, to widać, że jednak chyba nie, ad, no, młody adepci nie dorosły jeszcze do dorosłego życia.
No nie jestem taki O P jeszcze, no.
Ty po prostu, nie wiem, co się z tobą stało, no kiedyś po prostu mogłem z tobą konie kraść. Yy, nie wiem, napiszcie, czy Nadriel się zmienił. Jeśli się zmienił, to zostawcie suba. Jeśli się nie zmienił, zostawcie łapkę w górę.
No mam dłuższą grzywkę, zmieniłem się.
Ma dłuższą grzywkę. Tutaj gdzieś wam się teraz w tej minucie powinno pojawić zdjęcie ładnego, uczesanego Nadriela, który ostatnio wybierał się na imieniny do babci.
<laughs> Ej, ale to wtedy jeszcze byłem nażelowany, jeszcze nie wy...
E, powiem tak, jak zobaczyłem pierwszy raz to zdjęcie, ustał mi, nie powiem, że nie. No po prostu jakbym miał dwa penisy, to by były dwie wieże. <laughs> A że było to o dziewiątej jedenaście, to... <laughs> Ja pierdolę, jaka padaka. Widzisz, ale...
To jest w ogóle niezabawnie, no.
Czy ty śmiesz podważać zdanie słynnego, zawsze uśmiechniętego, nigdy nie poddającego się, e, może nie youtubera, bo jeszcze youtuberem nie jestem, w końcu obrażają mnie na Odysei, że mam tylko dwa k subów i, i nic nie zarabiam na tym YouTubie, bo w sumie tak, zarabiamy dwanaście groszy. Jest to ciężka sprawa. E, a tak w ogóle słyszałeś, co, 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 co Smolisty odwalił, tak by the way?
Tak by the way, to zależy co, bo on dużo rzeczy odwalił i nie wiem co właśnie.
Że zrobił screeny, jak tam jest, włączył kamerkę kiedyś na live'ie. Robił screeny i latał w margonemskim teście i rozsyłał wszystkim te zdjęcie.
Ale kogo zdjęcie?
Do Nawisa.
No co ty gadasz?
No, ale to serio, jak mi się Nawis tak o tym powiedział, to sobie myślę, kurwa, to gdzie jest jakiś kurwa niedowartościowany kurwa gimbus jest, który kurwa pewnie wygląda jak jeden wielki kurwa pryszcz na mordzie.
Znaczy <laughs> generalnie Smolak to jest człowiek, z którym uwielbiam rozmawiać, ponieważ jego głos to jest coś pięknego. Jakby dyktafon połknął albo, albo nie wyjął jeszcze chuja z buzi. No, słyszałeś go kiedyś?
Tak. Ja nie wiedziałem, czy on się krztusi, czy herbata za gorąca, czy on do mnie mówi.
Powiedziałem mu, żeby się lekko wtedy nie seplenił. I później dodałem J A C, to zaraz te gówno burza się zrobiła. Bo tam ci się, wiesz, też się, eee, dlaczego A C obrażasz nie z naszego klanu?
Wczoraj Lord yy, Drwal, Drwal lotnął czerep z, z węża i dał e, Smolakowi.
Darwin? Mm.
Smolak, mając cztery legendy, wleciał na wężu na pełnej pompie, zaatakował mnie i dostał w pizdę.
Czyli po prostu... E, czyli po prostu e, potwierdzasz fakty, jakoby Smolisty z South Utah gołemu murzynowi.
Czyli nic się nie zmieniło, jest słaby jak był. No, poniekąd tak.
Nie, nie twierdzisz, ale również nie przeczysz. Tak, ale jednak kurwa i do końca.
Tak, no, tak było.
Tak było. Nie kłamię, nie zmyślam.
Nie kłamię, nie zmyślam.
No.
Ale gościu nie, on, on gościu... Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale on kurwa nie gra. Wchodzi do gry i nagle ma legę na poczcie. Już tak kurwa tak samo miał z naszyjem. E, łapy to sobie oczywiście przeniósł, bo, bo kurwa no P C.
Bo pamiętaj, dziwce nigdy nie płaci się w pierwszym terminie. Zazwyczaj klient płaci dopiero, gdy będzie miał przelewik. Więc e, tutaj można e, zdysocjować te dwa fakty, porównać.
<laughs> Zdysocjował.
Tak, tak zwana dysocjacja jonowa, jakbyś się uczył chemii, byś może wiedział.
Mhm. Uczyłem się, ale to nie o tym.
Ale nie? I uczyłeś się pewnie o tym?
Nie. Tam nie mówiła mi o Smolaku nic.
<laughs> No, rozumiem, nauczyciele unikają tego tematu, tak samo jak PiS chce wymazać z historii polskiej e, uczennej, której, e, którą pochła- pochłaniamy co dzień e, o Wałęsie fakty. E, I to tak jakby chcieli wymazać prawdę o dwóch najlepszych przyjaciołach z YouTube'a, czyli e, Espace'ie i Nadrielu. Nieprawdaż? Nadriel. Kurwa, nie podoba mi się to, wyjebał go. Nadriel! Kurwa, chuj, dzwonię. Nadriel, powiedz, że jesteś. Albo chociaż na, napisz kropkę.
Sorry, wcięło go.
O, e, czy to, czy to Fubu X margonem?
No, już na grzyby. To jest Fubu X Metin, nie obrażaj mnie od jakiejś żałosnej gry dynamicznej, w którą można grać sześcioma profesjami.
Pięcioma i wojownikiem.
Eee, ale w tej grze jeszcze można spotkać Espace'a, to już w ogóle to masakra.
Przestań. No, to już kurwa przyps. <laughs>
Człowieku, jak, jak go ostatnio zobaczyłem, to mi ten internet wywaliło.
Człowieku, to już... No, słyszałem. Bo ogólnie ostatnio w Koninie były zjazdy gnieźnieńskie.
No, dobre, dobre. Żart się wyostrzył ostatnio.
No, ja się ogólnie to ja tak tylko żartuję w poniedziałki, nie? To ogólnie to jestem nieśmieszny. Ogólnie to mnie mama bije. Ja mówię, mama cześć, a ona, ja może spierdalaj. A ja, ej, ej, ok.
No i dobrze, też bym tak zrobił.
I, I mi się smutno zrobiło. Zamknąłem się w sobie, dostałem kolki. Nie wiem, czy powinienem o tym mówić.
Ale dostać kolki.
Tak, kolki. Mama kupiła mi kolę dwulitrową.
Opowiedz o tym może. A, Ale gościu też mam takiego typa w klasie, że pytam, czy mu zajebać w pierdol, no nie, tak po prostu, bo, bo mam ochotę.
No.
A on do mnie, no co ty, dzisiaj jest środa. <laughs>
<laughs> O nie.
To jest dobry argument na to, żeby nie dostać w pierdolu.
<laughs> Co to już jest środa? Czyli on, on, on już ma, on już wie, kiedy ma wpysk dostać.
Dobrze wie, no.
Czyli mówi, że on, ty po prostu przychodzisz rano, on się już nastawia. Albo taki iksik rysuje tu bi, bo tu będzie, nie będzie aż tak bolało, tak?
No i włącza P V P. <laughs> Bo tam red babka.
Kurwa.
Znaczy żółta.
Tak.
Yo, au.
Na, na, na redzie. On, on, on kurwa ma, ma dedy na redzie. <laughs> To, to tak jak ja kiedyś do Mani napisałem, nie?
No.
Hej piękna, bo my zawsze tak piszemy, hej piękna, hej piękny, nie?
No.
I, i ja tego, mówię, jeszcze jak Dynamis był na łaźni. Ja mówię, ty tam masz Dynamisa na łaźni tego rozwalić, nie? A ona, no nie wiem, czy dam radę, nie? A ja mówię, jak nie dam rady, to, to, to cię iksuję na redzie. <laughs>
Ona jest dobra, gościu.
Ta, tak kurde, jak pias tego. Jak ja cię iksuję na redzie. Miałem jeszcze napisać, że już na E dwa nie postoi, że ja sobie przypomniałem, że na E dwa nie stoi.
<laughs>
<laughs> Tylko Witka, o, mogę mi napisać, że Witka już nie postoisz. Witka ma już nowego szeryfa. <laughs> Oj.
Espace, M C, czatu, kozak.
M C, M C czatu.
<laughs> D J czatu.
No. A w, w ogóle słyszałeś, jakie kurcze się niesprawiedliwości w tej grze dzieją?
T J. Opowiadaj.
Dramy, oszczerstwa. Tak będzie. Nie kłamie.
No ale dlaczego?
E, Myroer mi napisał, że będę miał dramę z nim.
A kto to?
No właśnie, kurwa.
<laughs> Nieważne.
No właśnie. <laughs>
Nie no, nie wiem, nie znam typka, ale...
No jaki, nie wiem, to dwa ka ileś ma subów.
No.
Nie, bo, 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 bo ludzi z Mordoru obraża mnie i, i to jest, wiesz.
No to nie ma szans pewnie.
No kurwa, z czym ci się Nadek kojarzy Mordor?
E, z mordowaniem niewinnych ludzi, z biciem Espace'a po, po twarzy, e, wyzywaniem go, e, z czym jeszcze, z tym, że z dystrybucją, korozją.
Tak, też. Też. Tak. Dy- dystrybucją, nie zapomnij dodać. Korozją, manuskrypcją.
<laughs> Manuskrypcja, co to jest?
No, manuskrypcje są te takie te symbole margonem. No.
Inskrypcja chyba.
E, mi, w ogóle ja wczoraj lałem herbatę i przeczytałem, Myroer napisał, będzie chciał dramy, to będzie ją miał. I aż upuściłem czajnik.
Lejesz herbatę?
Naprawdę. I rozlałem se na kolano wodę święconą, którą miałem wcześniej spożyć jako dar boski, czyli herbatę.
Odkręć się, gościu. Ryj se napraw.
No, myślałem, byłem ostatnio, mówię, e, ty fryzjerka, zrobię na modela, nie? Ona powiedziała, może spierdalaj. <laughs> Nie zrobiła mnie na modela. Jebana.
Nie no, ryja sobie nie da. Znaczy ryja się nie da naprawić, więc...
Jak to nie?
Da?
Da?
Eee, no znaczy, no może się da. Nie wiem, nie pytam.
Znaczy inaczej, twojego się nie da.
Ty chyba obrażasz pana naszego Espace'a, zawsze świętego i jego...
Kim ty jesteś, żeby obrazić taką osobę?
I jego... Masz ty w ogóle rozum i godność człowieka? Nie masz, że o tym się nawet nie powiedziałem o tym, co robisz, kogo obrażasz. Możesz sobie obrażać tych, co zasłużyli sobie, a nie papieża Polaka, naszego rodaka.
Tak wielką i ważną osobę.
No to i tak wyjątkowo i ważne, to nie jest ktoś tam. Możesz sobie zwyzywać, bo tak ci się podoba.
Kogo możesz sobie obrażać? Obrażać, nie zwyzywać. Co ty jesteś?
Zobrażać, bo tak ci się podoba, dokładnie.
No. Na pamięć recytujesz jutro.
Yy, ej, ej, pomyśl sobie, iść tak na konkurs recytatorski, to... Nie wiem, ja na przykład jak słyszę to, to ja tego nie mogę. Ja zresztą puszczam tutaj.
Ja mam nagrany filmik, mój kumpel na religii to recytował.
Ziomek, ja Danamis tylko wpisuję.
<laughs>
Danamis, czekaj, Danamis Ważka chyba będę musiał. Ważka. Danamis Ważka. Jest. Uwaga.
Pytam, człowieku, dumny ty jesteś z siebie, zdajesz sobie sprawę z tego, co robisz? Masz ty w ogóle rozum i godność człowieka? Ja nie wiem, ale żałosny typek z ciebie, chyba nie pomyślałeś nawet, co robisz, kogo obrażasz.
Ej,
Możesz sobie obrażać tych
puściłeś ten film?
<laughs> Możesz sobie sobie tych, co słyszeli sobie, a nie papieża Polaka.
Ej ty. Mnie to Ważka kiedyś zniszczył po prostu. Tam wchodzę.
Czym?
Wchodzę na jego kanał, patrzę tam coś tam, tytuł Bimej przepraszam, no nie? Coś takiego.
No.
Wchodzę, on do mnie, znaczy do mnie, kurwa, ogólnie gada, że chciałem przeprosić Dimeja, że wszystko to, co wcześniej mówiłem, to kłamstwo, że wcale mnie nie okradł i tak dalej. I go przepraszał, nie?
No.
A pod koniec filmiku Prima aprilis, kurwa.
<laughs> No.
Tak byłem, bo się nie skapłem, bo oglądałem jakoś później już, tak z pół roku po, po dodaniu i się nie skapłem, <laughs> że to był pierwszy kwietnia. Nie no, to mnie zniszczyło.
Czyli mówisz, że zapłon tego, zapłon, zapłon wiewiórki, kurwa, po stosunku. Nieźle, Nadek.
Świetne porównanie.
<laughs> Najlepsze, ej, ktoś tutaj expi. O, kierownik. Zaraz dwusetny wbije.
Ta.
Dobrze, o, czyżby dwusetny poziom przywoływaczu?
A co to jest kierownik?
Nie wiem, taki nasz były przyjaciel. Trzeba myśleć przywoływaczu, napisałem przywoływaczu.
Ile już trwa filmik?
E, siedem, osiemnaście minut plus y, intro, które trwa około dziesięć, to już takie osiemnaście, piętnaście.
I dziesięć sekund. No, stary, z matmy mam...
No.
E, mam dwa.
Ale to i tak wyżej ode mnie.
<laughs> e, tak?
Tak.
<laughs>
Nie kłamię, nie zmyślam.
A Geralt ma pięć na rozszerzonej matmie.
Pierdolisz.
<laughs> Nie wiem, żartowałem, ten debil.
Kurwa, przecież on, kurwa, nawet na siebie nie umie liczyć, a co dopiero.
Przecież poza tobą to jest największy lamus na telewelu.
Co?
Dobra, słyszeliście?
Ale posi.
Tutaj już to już nie będzie tylko drama z, z Myroerem.
Kim? A, no właśnie.
Człowiekiem, który nie umie sobie ustawić mikrofonu. Teraz będzie druga, z gościem, który jak ustawia mikrofon, to jednocześnie włącza mu się odkurzacz. Także dziękuję. Do zobaczenia w sądzie. Kurwa, wrota się zamkną. Tanio skóry nie sprzedam.
Pójdzie do Artur Łata, a ja wezmę Magdalena Wilk, adwokat z urzędu.
Dokładnie. Także zapraszam was na odcinek Nadriela. Nie wiem, kiedy wrzuci, albo jak już byliście u niego, to już wrzucił. Także zapraszam, polecam. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę.
Manuskrypcja, korozja.
Manuskrypcje, korozja, masturbacja. Napisz również komentarz pozytywny, jak oceniasz e, zaistniałą sytuację polityczną. E, Jarek, czy aby na pewno zepsujesz już tą Polskę. Oraz e, zostaw subskrypcję, e, by być na bieżąco e, z faktami.
Zostaw mi subskrypcję, nie dodałeś.
Tak, manuskrypcję też zostaw. E, tak więc Espace, Espace, e, Max Łokieto mówi jak jest.
Manuskrypcję, subskrypcję i
Rzeszów.
Konin
Żegnamy.
ze studia.
Elo.